Kochani, witajcie! W dzisiejszym odcinku mamy bardzo poważne spotkanie z bardzo poważnymi kucharzami, którzy zajmują się zdrowym odżywianiem. Dzisiaj razem z Olą i z Jeremim przygotujemy
Dzień dobry.
Witam.
muffinki, które możecie zabrać do szkoły, do pracy, bo my każdego dnia dbamy o swoje dobre jedzenie, żeby nam służyło i żeby nas wzmacniało. I dbamy o to, żeby zabrać coś, co zrobimy sobie
Do szkoły.
do szkoły sami. No dobra, kochani. Cześć Ola.
Cześć.
Cześć Jeremi.
Cześć.
Witam Was, słuchajcie, my dzisiaj chcemy zrobić, już, już się tu przygotowaliśmy trochę, nie? Co tutaj mamy, Ola, pamiętasz?
Eee, mąkę orkiszową i mąkę jakąś grubą.
No właśnie, mamy też mąkę orkiszową, grubą, właśnie, pełnoziarnistą. Czyli mamy dwie mąki, taką jasną i bardzo taką ciemną, które sobie zaraz wymieszamy. Dobra? Czyli mamy, y, będziemy robić jakie muffinki? Jeremi, ty będziesz miał z... Gdzie jest twoje jabłko?
Tam.
Moje jabłko jest tu.
No właśnie, będziesz robił z jabłuszkiem, no.
A ja z marchewą.
No właśnie, no bo jabłko i marchew to są
Zdrowe owoce i
Warzywa.
zdrowe owoce i
warzywa.
Warzywa.
warzywa. Super. No właśnie, słuchajcie, i to jest bardzo ważne, że Ola i Jeremi, którzy mają ile lat?
Dziesięć.
Dziewięć.
No właśnie, mogą już pracować w kuchni. I to jest ważne, żeby dzieci zachęcać do pracy w kuchni, bo przecież one świetnie mogą się posłużyć, jak widać, nożem i czym jeszcze? Obierakiem. Okej, słuchajcie, z czego musimy skorzystać, żeby zrobić coś dobrego?
Z przepisu.
No właśnie. Mamy taki przepis na zdrowe muffiny, yy, gdzie używamy szklankę mąki pełnoziarnistej, gdzie używamy
Eee, erytryol.
tol, erytrytol. To nie jest łatwa nazwa, Olu, rzeczywiście.
Erytrytol. To jest erytrytol.
A wiecie, czemu go używamy? Używamy go zamiast cukru.
O, tu mam cukier.
Ponieważ dzisiaj, tu masz trochę mąki, ponieważ dzisiaj staramy się, kochani, żeby nasze, nasze pożywienie nie zawierało zbyt dużo cukru.
Tony cukru. A to nie cukier?
Żeby były słodkie smaki, ale zdrowe słodkie smaki, prawda, Olu?
Tak.
No właśnie, lubisz słodycze?
No raczej.
No raczej, a ty, Jeremi?
Nie.
Aha, no właśnie, dlatego Jeremi upiecze z jabłkiem, a Ola z marchewką. Kochani, mamy taki przepis. Na, w tym przepisie używamy również mleka roślinnego. Macie tu szklaneczki. Do tego mleka, do tych szklaneczek dodajemy mleka roślinnego w ilości pół szklanki.
To ja druga.
Jeremi doda.
To dokąd mniej więcej?
Tak, na kilka babeczek.
Do napisu?
Do napisu, tak.
Dobra.
Następnie będziecie musieli to wymieszać z łyżką octu jabłkowego. No to Ola, weź sobie łyżkę octu jabłkowego.
Ja to najpierw naleję może mleko.
Dobrze, proszę bardzo.
Tylko chcę mieć, żeby widzieć.
Dobra. Jeremi, jeszcze nie, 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 bo najpierw, słuchajcie, mieszamy mokre składniki, tak? Proszę bardzo, Jeremi. Trzymaj.
Łyżkę.
Tyle?
Tak. Tak, świetnie, Olu. Proszę bardzo.
Łyżkę.
I dodajesz tu łyżkę. I teraz Ola.
Ale to będą, że osobno będzie y, y, z marchewką i osobno będą z jabłkiem, czy...
Tak? Osobno będą z marchewką i osobno z jabłkiem.
Dobra.
Tak. To co, Olu? Dodamy octu, ponieważ on ma takie zadanie, żeby lepiej połączyć się potem z mąką.
Śmierdzi troszeczkę.
Troszeczkę pachnie octem.
Ale nie pachnie tak mocno jak zwyczajny ocet.
Proszę bardzo. To jest taka, taki prosty przepis, który zrobimy bez jajek. Szybko wymieszamy zaraz składniki. Słuchajcie, przepis nam podaje, że mamy po, po wymieszaniu tego mleka z octem, to za chwilę dodamy tutaj również oleju, ale w tym czasie mamy wymieszać w misce suche składniki, czyli do misek waszych możecie dodać mąkę.
Do tych?
Tak. Właśnie.
Ale fajnie spadła.
Super.
Mama.
Mąka orkiszowa, słuchajcie, tutaj nawet używamy mąkę orkiszową świętej Hildegardy.
Ale fajne.
No właśnie, zobaczcie, coś...
Jak to wygląda? Ale to mi fajnie spadło.
Taka właśnie baba tam się zrobiła z mąki.
No.
Słuchajcie, do tego dodajemy proszek do pieczenia w ilości jedna łyżeczka. Jeremi, mamy taki proszek do pieczenia.
Gdzie proszek dopiszę?
Słuchajcie, bardzo jest ważne, jaki proszek do pieczenia używamy.
Do tej, na tą samą łyżkę, co był oc?
Tak, ponieważ my, może być ta sama łyżka, yy, chociaż masz rację, Olu, bo tu używamy właściwie łyżeczkę. Ja Wam już podam. Jeremi, otwórz. Mamy tu łyżeczki.
A co mamy? Proszek do pieczenia?
Proszę bardzo. I po łyżeczce proszku do pieczenia.
Dziękuję.
Bardzo jest ważne, jaki używamy proszek do pieczenia, kochani.
I mamy je tutaj sypać?
Tak, to jest proszek do pieczenia, kamień winny się nazywa, połączony z sodą oczyszczoną. Dodajemy do suchych składników, tak? Troszkę mniej, Jeremi. Nie musi być taki czubaty. O, o, o. Trochę pomożemy. Dobra, dobra, świetnie. Tyle wystarczy. I teraz Ola.
Ja.
Tak, proszę, Olu. Jedna łyżeczka. Na szklankę mąki wystarczy jedna łyżeczka yy, tego proszku do pieczenia. Ten proszek do pieczenia nie zawiera żadnych innych dodatków i to, kochani, jest bardzo ważne.
Taka?
Tego typu produkty, tak, świetnie, możecie kupić tylko w takich miejscach jak nasze, nasze Centrum Naturalnego Odżywiania, gdzie jest sklep, w którym staramy się, żeby produkty, których używamy na co dzień w kuchni, były jak najbardziej, no powiedziałabym, koszerne. Czyli używamy bardzo dobrej jakości mąki orkiszowej i bardzo dobrej jakości proszku do pieczenia.
Kiedy obieramy marchew?
I już się zabieramy. Teraz mamy z tych suchych składników mąkę, proszek do pieczenia i nasz Słodzący dodatek, tak,
Eryto...
Erytrytol.
erytrytol,
Erytrytol.
Erytrytol, elektryk.
który dodajemy w ilości po pół szklanki, więc użyjemy tej od suchych składników, żeby się nic nie przykleiło.
Gdzie była mąka?
Przeczytamy, erytrytol to naturalna substancja słodząca i podobnie jak ksylitol składa się z polioli, czyli alkoholi wielowodorotlenowych.
Poli Oli!
Polioli, prawie jak twoje imię, prawda?
Jakby była tutaj jeszcze pola, to by było.
Byłaby poli i oli, prawda?
No.
Oj, za dużo.
Jak całą?
Ponieważ nie, używamy tak.
No to mi można.
Do Oli to przesypcie. Ola, przesyp sobie od Jeremiego, bo jedna czwarta szklaneczki jest ci potrzebna.
A jedna czwarta.
Tyle?
Tak, ponieważ nadmiar tego erytrytolu y, może wywołać y, przeczyszczenie.
Tyle.
Dobra, dodajcie.
Całe?
Tak, suche składniki.
Ciu. A teraz mamy to pomieszać?
Łyżka i zamieszać.
Ta od otcu?
Ja teraz...
Y, może być teraz, może być, może być łyżka.
Dobra. Ja teraz mam taki zamek z...
Z
z
Pokaż,
erytrytolem.
kosą.
pokaż.
Dobra. Teraz do mokrych składników, czyli do napoju ryżowego z octem, dodajemy olej. Tak? W przepisie jest napisane, że jedna czwarta szklaneczki, czyli musicie dodać do ucha.
Hej. Czyli do ucha.
Tak? Jeremi też.
Do ucha.
Dobra, wystarczy. I teraz Ola.
Teraz ja.
Ale to wygląda jak jajko.
No.
Prawda? A tu akurat w tym przepisie nie używamy jajek, bo zdradzę Wam, że Jeremi jest bardzo uczulony na jajka i nie może...
Tyle?
Świetnie, możesz jeszcze troszeczkę, możesz jeszcze
Wiem.
Jajka?
troszeczkę. I jest tak uczulony na jajka, że gdyby je zjadł, to miałby reakcję wstrząsu anafilaktycznego, więc szukamy przepisów, które tak, omijają jajka.
Tyle? Tyle? O! Teraz pomieszać?
Super, myślę, że tak. Myślę, że jeszcze troszeczkę możemy, co Olu?
Ostatnia resztka.
Tak, to jest tak zwane na oko.
Pomieszać? To jest takie jajo.
Zawsze babcia moja mówiła, nie wiem, czy wasze babcie też tak mówią, ile, jak, jakie proporcje, a babcia zawsze mówiła na oko.
Piwo!
Tam dodaj, synuś, na oko.
E, albo jakby było na dole to, a u góry białe, to by było piwo.
Dobra. Mokre składniki proszę zamieszać.
Łyżeczko mini?
Tak, może być mini łyżeczka.
O, jak ona, to jest takie jajo, naprawdę.
Super.
Robimy sobie jajecznicę, tylko że <laughs> zamiast jaja jest olej.
Olej z mlekiem i z octem.
No, ale to, ale to fajnie wygląda.
Proszę.
<gasps> Jakie to fajne.
Jakie doświadczenie. Takie doświadczenia dzieci zbierają, kiedy wspólnie przyrządzamy jakieś dania.
O!
Co trzeba dodać? Mokre składniki, kochani.
Teraz będę z mamą częściej gotowała.
Do, do, to jest świetna wiadomość.
Choć mama ma Thermomixa.
To jest też bardzo przydatny element.
Więc w Thermomixie się nudno gotuje.
No tak, wszystkie składniki się dodaje, człowiek tak nie widzi. Kochani, to co? Dodajemy, Olunia, mokre składniki do mąki i energicznie mieszamy.
Jej, na to czekałam. Na to czekałam.
Umiecie energicznie?
Tak. Teraz
No, raczej.
No to dawać.
przygotuję łyżkę.
Tak, blisko miska, blisko ciebie.
Trzy, dwa, jeden.
Brawo, świetnie. I energicznie mieszamy.
Yeah.
I szybciutko. O, świetnie, świetnie. I zaciągnij.
A tu?
O tak, właśnie, super.
Taki slime trochę.
Super.
Tam, o, ale fajne ciasto.
No i takie ciasto powstaje, ekstra. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Chodźcie.
Dobra.
Tutaj do mnie nie odchodzić.
Jeszcze, jeszcze.
Mąka nie odchodź.
Porządnie zamieszać. No, tu się trzeba namęczyć.
Chciałabym oblizać palec, ale nie mogę w kuchni.
No, teraz nie. <laughs>
Mm. Upiekę go.
Takie gotowanie z dziećmi przynosi wiele też doświadczeń, właśnie takich, które są związane z dotykaniem różnych składników pokarmowych, poznawaniem ich formy, tego jak one się zachowują podczas gotowania, bo to jest coś, co jest nam bardzo potrzebne w doświadczaniu tak ważnego zajęcia, jakim jest przygotowywanie sobie potraw przez całe życie.
Jeszcze na dole takie miękkie. A tu? Okej.
Wracajmy więc do tego, żeby dzieci uczyć gotować. Kochani, co teraz potrzebujemy? Ola ma marchewkę, a Jeremi ma jabłko.
Marchew.
Zatem obieramy nasze warzywko i dobra, końcóweczki.
Najpierw obetnę te, te, te takie końcówki. Te?
Możesz bliżej, bliżej tam, żeby oszczędzać.
Nie, tyle może być.
Oszczę... O, dobrze. Samą końcóweczkę tutaj, Ola, możesz uciąć.
I tutaj. No to jest taka brudna.
Nie, nie, tu, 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 tu możesz. O, to wystarczy, tak.
Albo się...
Jeremi już obiera. Jak ci idzie, Jeremi?
A to jest takie zielone kółko. Tutaj jest takie?
A widzisz, tak, bo jest taka bardzo dojrzała ta marchew. Ekologiczna, dobra marchew. Tak. O, czekaj, ciocia pomoże.
Nie, ja to sama.
O, i tak, tak.
Dobra.
To jest właśnie niesamowite doświadczenie, bo kiedy prowadzimy tutaj warsztaty z dziećmi, to zawsze widzimy, które dzieci mają doświadczenie w pracy w kuchni, jakie mają umiejętności w posługiwaniu się nożem czy obierakiem, bo przecież noże i obieraki to naprawdę nie są groźne narzędzia i można dzieciom dawać je już.
Może to nie wiem.
<clears throat> Noże dobrze użyte, zabezpieczone, nie muszą być jakieś...
W sensie, wie, y, może zabierzesz ciociu telefon stąd, bo jeszcze oberwie.
Dobrze, kochanie, zabiorę naszą ściągę do gotowania.
A może, y, może noże się używa tylko do gotowania, dzieci powinny go używać, a obieraka do ten.
Tak, tak.
Że tak to niepotrzebne są.
Udało się? Może pomogę Ci troszeczkę. Ale jakbyś częściej to robił, Jeremi, to byś wszedł do, do, doszedł do wprawy.
Nie, to by mogli iść do y, tego y, mi, szefa, czego tam był.
No, a.
Do szefa kuchni, że wygrał tysiąc złotych. Nie, to milion.
A.
Nie, do master szefa.
Do masterchefa. Tak naprawdę jabłko najlepiej jest obierać ob-, y, zwykłym nożykiem, nie? Dobra, słuchajcie. Uuu, to co musimy zrobić z jabłuszkiem?
Umyć.
Dobra, idę umyć jabłko.
Umyć.
Taki jest problem z jabłkiem, że on się turla.
Jest umyte. O właśnie, dobra. Czyli mamy teraz tak.
Idziemy ogonek na połowę.
Yy, przekroimy na połowę. Dobrze.
Prysnęło mi sok od marchwi na oko.
Świetnie, dobra. Jeremi jabłko pokroi w kosteczkę.
A ja obiorę marchew. To się...
A Ola jak obierze marchew, daj ciocia pomoże posprzątać.
To teraz... Mam ją zetrzeć na tym?
Zetrzeć, nie, dodamy ci y, też miseczkę.
A po której stronie? Tej?
Y, na gruby wiór, na gruby wiórek najlepiej.
Tej? Tutaj?
Proszę bardzo.
Tutaj?
Tu jest gruby wiórek, o, tu jest gruby wiórek, proszę dzieci, zobaczcie.
To tu.
Tak, i tu możemy sobie oprzeć i
No to ja tak. Ale tu?
Weźmiemy deskę do...
boczkiem tu, tu, tu.
Tu.
O, tak, jedziemy.
No ja dam radę.
Tak, dasz radę, super. A Jeremi, a Jeremi potrzebuje deseczkę.
Weźmiemy deskę do jabłka.
Tutaj mamy deseczkę. Proszę bardzo. Co trzeba jeszcze zrobić? Przekroić jeszcze tak na pół, żeby były ćwiartki. Świetnie. Jak będzie ćwiartka, to musimy wykroić środek. Tak? Dobrze.
Nie mogę na małe, bo tym się trudno.
Jak idzie? Nie jest to łatwe. To jest...
A mogę na małe?
Yy, możesz spróbować na małe, proszę bardzo.
Jest.
To jest akurat taka miazga z tej strony. Tu jest mały wiórek, zobacz, tu.
Miazga? A.
Widzisz?
O.
O, tak. Dobra. Dobrze.
Od razu łatwiej.
Super, Jeremi. Tutaj odkładamy sobie na boczek. Co się stało?
Nie, bo palec tak tutaj uderza.
O, ale nie starłaś palca?
Nie.
To dobrze. Kiedyś czasem.
Trzeba także uważać na tarce.
No.
No właśnie.
Nawet tar tarka jest nie, bardziej niebezpieczna od noża w sumie.
Świetnie, Jeremi.
No bo jak trzesz, to przypadkiem możesz sobie przetrzeć.
Tak. No właśnie.
Ja jak byłam w takim jednym hotelu, gdzie są takie zajęcia, gdzie gotowaliśmy i robiliśmy właśnie muffinki z marchewką, to, to ten, to...
Proszę. Powtarzalny pomysł, prawda?
No to wtedy je, wie, dużo dziewczyn się obtarło.
Obtarło paluszki. No właśnie. A jak człowiek to robi częściej, to dochodzi do wprawy.
No to mówię. Jak do wprawy, jak sobie pal, palce obetnie?
Nie, dochodzi do takiej wprawy, że sobie właśnie tych paluszków nie przyciera i nie, yy, nie robi sobie krzywdy, tak?
Nie obcina.
Bo już wie, co go tam może czekać.
Ech.
W przepisie jest napisane, żeby dodać około dwie łyżki marchewki tartej. Tak, tak.
Co dwie, a się tak napracuje. Ty masz łatwiejsze zadanie.
Świetnie. No krojenie dla niektórych może być łatwiejsze. Zobacz, Olu, mi się wydaje, że już akurat...
Ale co tam? Nie, ja chcę jeszcze.
No właśnie, czyli już Ola, gdyby, yy, gdyby na przykład miała mamie pomóc przygotować obiad, mogłaby ścierać marchewkę na surówkę. No właśnie.
No, ja lubię marchewkę taką.
No widzisz, super. A Jeremi jest uczulony na przykład na surową marchewkę i nie mógłby jej surowej zjeść.
Dlatego musimy dla Jeremka ugotować, nie? Taką marchewkę.
Ty na wszystko jesteś chyba uczulony.
Tak, Jeremi jest silnym alergikiem i dlatego też się zna na zdrowym odżywianiu, prawda? Dobra, Jeremuś, to proszę, możesz już...
Na moim zdrowym odżywianiu.
Tak, takim, które tobie pasuje. Tak, to jest twoje doświadczenie.
Myślę, że tyle będzie na dwie łyżki starczyć.
Myślę, że super. Tak, świetnie. Tu możemy jeszcze tak.
Dlaczego mamy zapas marchewki?
I możesz, Olu, tak, dodać marchew.
Yy, gdzie łyżka? Tą?
Tak. Może ja ci pomogę, co?
Tylko... Nie, ja chcę.
Sama zrobisz? Super. Samodzielna dziewczyna.
Okej.
No świetnie. Zamieszamy marchewkę z ciastem.
Okay. Mam ochotę tą marchewkę zjeść.
No widzisz, chyba się głodna zrobiłaś, co?
A ja nie. Ja nie mam ochoty.
Świetnie. Mamy to. I teraz to jest już gotowe ciasto. Pokażemy tam.
No.
Zobaczcie, proste, szybkie, z fajnych, zdrowych składników. Będziemy je umieszczać w naszych papilotkach.
Takie różowe trochę.
Tak. I teraz musisz, Olu, dobrać jakiś, a, jakąś ilość odpowiednią.
Jakiś?
Tu mamy takie papilotki na takie malutkie muffinki.
Okej. To może ja będę wygodniej mi, jak będzie to w tym.
Dobra, to zrobimy tak, że zrobimy tu porządek.
A te wiórki może odsunę.
Tak, ja tu wezmę wiórki. Mhm. Jeremi już wymieszał z jabłuszkiem.
O, może wiórki tutaj wrzucę, bo nie będzie już nam potrzebne.
Świetny pomysł. To jest utrzymanie porządku na stole yy, kucharza, nie? Ola?
No, na przykład.
To mi się bardzo podoba. Ale wiecie co? Przecież ja miałam pomysł, żeby dodać przyprawy do tego ciasta, nie?
No, cynamon. Też mogę?
Cynamon i kurkuma. Tak.
Cynamon wrzucić do tego i pomieszać trochę?
Tak, tak. A wiesz, Ola, dlaczego ten cynamon można tu dodać?
Ile? No. No.
Po pierwsze dla smaku.
No.
Na czubku łyżeczki możesz tam, nawet tą używaną.
Jakby ktoś był przeziębiony.
No właśnie, bo cynamon ma właściwości, może być tyle.
Tyle?
Cynamon ma właściwości antybiotyczne, ma takie,
I, je, i pięknie.
Bardziej to
tak,
I pięknie pachnie.
probiotyczne, mama.
nie, bardziej antybiotyczne właśnie, takie, bo jest ostry, gorący, ogrzewa, jest świetnie, wpływa na odporność, w związku z czym znowu przemycamy w naszych muffinkach.
Czy ty powiedziałaś mi?
No i co jeszcze możemy dodać, Olu?
Yy, kurkumę.
No właśnie, żółta kurkuma.
Wcale tu nie przeczytałam, nie.
Nie, <laughs> bo wszyscy wiedzą, że żółta to jest kurkuma, chociaż też
Nie.
Nie.
tu możemy czystą łyżeczkę.
No.
Olu, ups, ojajajajaj, już łyżeczki. Zawsze powinno być ich więcej pod ręką. Proszę bardzo, na czubku łyżeczki używamy.
Dziękuję.
Jeremi jeszcze tu walczy z krojeniem.
Tyle?
Myślę, że tak. Super.
Ale już kończę.
Tak.
I co mamy? Ola sobie zamiesza. I wydaje mi się coś, że mała łyżeczka Ci się przyda, żeby do tych y, takich...
O, jutro zabiorę... A nie, jutro nie ma szkoły. No to w poniedziałek zabiorę do szkoły sobie i...
Ja myślę, że one do poniedziałku by spokojnie wytrzymały.
Bo w mojej szkole nie można słodyczy, ale y, można takie jak ktoś, jak się samemu zrobi, no.
Sam upiecze i dobre przyniesie. Super. To jest świetna szkolna inicjatywa, żeby chronić nasze dzieci przed nadmierną ilością niezdrowych słodyczy.
Cukru. Lub cukru.
No to ja pomogę, tu przytrzymam.
Nie, ja dam radę.
Ola, dasz radę? Dobra.
Nałożyliśmy już muffinki do...
Ciasto, tak? Do papilotek, to się nazywają papilotki.
Wkładaj, bo mi leci. Ciepłe powietrze.
Tak jest. I uwaga na ciepłe powietrze. Uwaga, Jeremuś, musisz przodem. Puść Oluniu tu, bo się Jeremi oparzy, jak nie ten.
Jak?
Chodzi?
Nie, to w dół może.
Tak, i tutaj bardzo super.
Okej.
Jest.
I zamykamy.
Dobra. Zamykamy. Mamy piętnaście minut.
A ja zjem marchewkę w tym czasie.
Nastawimy sobie tutaj zegar na piętnaście minut.
Niam. Mm.
Dobra. Okej. I za piętnaście minut będą muffinki gotowe, a my w tym czasie posprzątamy naszą kuchnię i poczekamy na gotowe.
Musimy.
Musimy? Chcemy.
Niestety.
No to kochani, mamy to, nasze muffiny już są zarumienione, urosły, upiekły się i teraz Ola, Jeremi, musimy w bezpieczny sposób wyjąć je z piekarnika, żeby się nie oparzyć. Piekarnik jest bardzo gorący. Pomagam troszeczkę. Uwaga, musimy odparować. Ola, ostrożnie, żeby nie dotknąć nigdzie łokciami.
Paruję.
Tak, tak.
Teraz mogę już.
Myślę, że tak. Super. Chwyć porządnie.
Jest trudne.
Jeremuś, odsuń się i pomagam.
Nie dam rady, dam radę.
Super. Przekładamy tutaj.
Mogę zamknąć.
Tak, zamykamy piekarnik, wyłączamy go i nasze muffiny są gotowe. Mamy to, mamy to. Chodźcie, kochani, pokażemy wszystkim, jakie mamy muffiny.
Ja chcę ze trzy.
Zobaczcie, takie piękne, takie miód malina wyszły nam muffiny.
Cukier malina.
Zapraszamy Was wszystkich. Tu Jeremi, widać Twoje oczy, Ola, Twoje widać. Zapraszamy Was wszystkich do tej cudownej zabawy, pracy w kuchni i wspólnego pieczenia i gotowania z dziećmi. Podobało Wam się?
Tak.
Super! Lajkujcie!
O, o, jeżeli będzie pięćdziesiąt...
Subskrybujcie i nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić żadnego kolejnego filmiku.
O, o, a jak będzie pięćdziesiąt łapek w górę, to zrobimy kolejny odcinek z dziećmi.
Słyszeliście? Będzie kolejny odcinek z Olą i z Jeremim, jak będzie pięćdziesiąt łapek w górę.
Jeżeli będzie pięćdziesiąt łapek w górę. E, ale nie zabraniamy, żeby było więcej.
Robimy to. Tak jest. Kochani, smacznego. Do zobaczenia.
Zapraszamy do oglądania naszych poprzednich odcinków i subskrybowania naszego kanału Orkiszowe Pola. Jeżeli masz chwilę czasu, zapraszamy na naszą stronę orkiszowe pola kropka p l, gdzie znajdziesz wszelkie informacje o edukacji, jaką prowadzimy dla Was. Wśród nich webinary. Zapraszamy do naszego sklepu Orkiszowe Pola Online, gdzie możesz kupić potrzebne Ci do gotowania i zdrowego odżywiania produkty.